Dzień dobry. Witam Was serdecznie w Gminnej Bibliotece Publicznej w Lipowej. Ja się nazywam Szymon Teluk i poprowadzę dla Was kilka warsztatów związanych z rysunkiem i z komiksem. Cykl się nazywa Warsztaty komiksu, ilustracji i karykatury, ponieważ są to dziedziny, które są ze sobą bardzo mocno związane i ucząc się jednego, uczycie się jednocześnie drugiego. Ja nie jestem u Was po raz pierwszy w takiej wersji online warsztatów. Poprzednia edycja, mam nadzieję, że Wam się podobała i tym razem również będziecie zainteresowani i także przyślecie do nas pracę, bo w najbliższym czasie oczekujemy również przysłania od Was prac na naszą specjalnie utworzoną grupę na Facebooku, z którymi ja się zapoznam i co jakiś czas, co kilka odcinków przygotuję ich omówienie według terminarza, który też macie podany. Zapraszam więc do zapoznania się z pierwszą częścią warsztatów. Tym razem będziemy się zajmować tematyką warstw. Co to takiego są warstwy? Shrek by wiedział, prawda? Cebula ma warstwy, ogry mają warstwy, w rysunku też są warstwy. Mam nadzieję, że stanie się wszystko jasne, kiedy tylko zobaczycie ten krótki filmik, który zagadnienie warstw przedstawia. No i spróbujecie wykonać kilka rysunków na kartce, które właśnie będą budowane za pomocą nakładających się jedna na druga warstw. Rysując, bardzo często musimy poznać kilka bardzo ważnych zasad, których trzymamy się na samym początku, jeżeli mamy sprawnie czegoś się nauczyć. Jedną z takich zasad jest praca warstwami. Może spotkaliście się, że w malarstwie ktoś używał kiedyś takiego słowa jak podmalówka. Praca warstwami to jest właśnie taka podmalówka w rysunku. Pokażę Wam, na czym te warstwy polegają. Zrobimy to na przykładzie dwóch rysunków.
Jeden rysunek będzie to rysunek ludzkiej głowy. I zwróćcie uwagę, narzędzie, które go używam, jest to ołówek. Ołówek nie jest jakoś mocno widoczny na kartce, nie jest szczególnie wyraźny, ale wystarczy, żeby zaznaczyć swój ślad i sprawić, że dalej będę mógł dodać więcej szczegółów. To, co robię teraz za pomocą tego rysunku, to jest nałożenie takiego prostego kształtu, który dalej będę mógł zmieniać. Jest to tak zwana pierwsza warstwa. Pierwsza warstwa jest to rysunek, który jest najczęściej bardzo jasny, a na nim będą dodawane jakby kolejne rysunki. Możecie wziąć na przykład ołówek twardy, taki, który ledwo widać na kartce, i zacząć od tej pierwszej warstwy, po czym przejść do warstwy drugiej i tutaj już na przykład ołówkiem, który jest bardziej wyrazisty, zacząć rysować różne elementy. Takie elementy, które już będą zawierały więcej szczegółów, a nie tylko informacje o tym, co, jak jest zbudowana jako bryła. Pamiętajcie o tym, że jak będziecie robić już bardziej złożone rysunki, to już same klocki nam nie wystarczą, tak? Głowa ludzka to nie jest jedynie elipsa połączona z drugą elipsą. Oko to nie jest kulka, tylko elementy dużo bardziej wyraziste, pełne różnych szczegółów, charakterystycznych elementów. I tak krok po kroku zaczynamy te elementy tutaj dodawać. To, co teraz robię, to jest tak zwana druga warstwa. Rysunek jest już mocniejszy, można do niej wziąć coś bardziej charakterystycznego w sposobie rysowania, czyli może to być na przykład ołówek mięciutki, taki jak trzy B albo cztery B, bo ołówki też różnią się od siebie. Im bardziej są miękkie i większą cyferkę mają przy literze B, tym stają się zdecydowanie miększe. No i zwróćcie uwagę, tutaj krok po kroku dorysowuję już różne elementy. Także ten pierwszy rysunek, który był na samym początku widoczny, on się praktycznie staje w tym momencie niemal niewidoczny. Tak, ponieważ przykrywają go mocniejsze linie powstałe, kiedy zaczynam wykonywać ten rysunek czymś znacznie mocniejszym. O, mamy więc drugą warstwę. To jest taka warstwa właściwa rysunku.
No i teraz chciałbym, żeby niektóre rzeczy się pozmieniały. Praca warstwami sprawi, że jeżeli chcecie coś zmienić, to nie musicie używać gumki do mazania. Nie musicie wpadać w panikę i od razu wymazywać wszystkich linii. Wystarczy, że po prostu zmienicie to przy jednej z pierwszych warstw. Co by tu zmienić? A zmienimy na przykład brwi. Chcemy, żeby miał łagodniejszy wyraz twarzy. Brwi będą więc takie bardziej zdziwione, a nie groźne. Chcemy, żeby oczy były, oczy były bardziej senne, a więc opuścimy mu trochę tutaj powieki, widzicie? Powiększymy i od razu mu się bardziej zachciało spać. Chcemy, żeby był bardziej smutny niż uśmiechnięty. Wygniemy mu minkę w tą stronę. Zęby ma trochę za długie, skrócimy zęby, powiedzmy takie wystarczą i zostaniemy przy takich zębiskach. Co by mu tu jeszcze zrobić? Oczywiście możecie całe mnóstwo elementów tutaj dodać, na przykład wprowadzić jakieś nakrycie głowy. Niech on na przykład ma na głowie czapeczkę. Tak? Dostanie tutaj czapkę, która wyłania się na, nad tą czupryną. Tak więc jeżeli uznacie, że coś wyszło źle, że chcielibyście coś zmienić, zawsze możecie wprowadzić poprawkę, korzystając z tego rysunku, który nazywamy pierwszą albo drugą warstwą. Kiedy się już upewnicie, o co wam chodzi, możecie trochę wzmocnić kreskę albo użyć jeszcze ciemniejszego narzędzia. Dzięki temu więcej elementów będziecie w stanie tutaj przedstawić. Zmieniamy warstwę. Tym razem już będzie warstwa właściwa. Zamyśliłem sobie wcześniej, że rysunek ma być dokończony tuszem. Zobaczcie, jak to teraz będzie wyglądało. Biorę cienkopis, za pomocą którego krok po kroku będę tutaj podkreślał różne elementy tego rysunku. Służy mi on do tego, aby to, co najważniejsze, za pomocą spokojnych, prostych linii tutaj wzmocnić i dzięki temu pokazać, jak to rzeczywiście ma być narysowane. Jest to jednocześnie kolejna warstwa. Oczywiście mogę zmienić tutaj kilka rzeczy. Jeżeli będę chciał wprowadzić jeszcze jakiś element, poprawić go, coś z nim zrobić, no to jak najbardziej mogę dokonać tej zmiany. Tak? No i tak krok po kroku za pomocą cienkopisu wykonuję różne kreski, które Stają się dużo, dużo bardziej wyraźne niż to, co było pod spodem. Idealnie nie musicie tych wszystkich linii przykrywać, one mogą się troszeczkę różnić, tym bardziej jak chcecie wprowadzić jeszcze cienkopisem jakąś poprawkę, bo nagle podczas nakładania tej warstwy cienkopisu będziecie, e, wpadniecie na jakiś taki fajny pomysł, że może jednak by coś zmienić. Może będzie dużo lepiej wyglądało, jeżeli zrobimy tak albo inaczej. Tak więc tutaj proszę na spokojnie, bez paniki, krok po kroku poprawiamy wszystko, udoskonalając, jeżeli coś nam nie wyjdzie. No i tutaj moglibyśmy rysunek oczywiście już zostawić, ale ja bym chciał jeszcze troszeczkę go pomęczyć. Dodam kilka elementów, które pokażą oświetlenie, sprawią, że ta twarz będzie bardziej szczegółowa, bardziej trójwymiarowa. Dzięki takim kreskowaniom możemy sprawić, że rysunek staje się nieco bardziej trójwymiarowy. Wszystko, co macie tutaj do narysowania, staje się oświetlone, bo dzięki tym kreskom pokazujemy różnicę między miejscami ciemnymi a miejscami jasnymi. No i przez to widzimy doskonale światło, które sprawi, że będziemy mogli poczuć trójwymiarowość tego elementu, na który patrzymy. Tak więc, moi drodzy, wykonuję rysunek za pomocą cienkopisu. Następnie mogę wziąć jeszcze ciemniejsze narzędzie i używając kolejnej warstwy wprowadzić tutaj kilka elementów, które już zdecydowanie będą wyraźniejsze i ciemniejsze od tego, co było pod spodem. Mogę za pomocą tego markera, który użyłem, bo ja się akurat do tej ostatniej warstwy zdecydowałem na takiego markera, pogrubić, wzmocnić rozmaite linie, dodać takie elementy, które sprawią, że będzie to wszystko ciekawsze. Tam, gdzie jest cień, pojawi się też mnóstwo jakby pogrubień, tak? Dzięki nim rysunek stanie się znacznie wyraźniejszy, znacznie ciekawszy. I w ten sposób ostatnia warstwa przykrywa te, które były pod spodem. Czy widzicie teraz jeszcze tą elipsę, na której podzieliłem trzy części, które miały stanowić część czołową, nosową i buzię? Nie. To się powolutku zaczęło ukrywać i na ten moment jest praktycznie niewidoczny. Możecie jeszcze pod koniec, jeżeli na przykład rysujecie komiksy, wziąć gumkę do mazania i zmazać ten rysunek. Dzięki temu pozbędziecie się warstwy pierwszej, warstwy drugiej, warstwy trzeciej, które były wykonane ołówkiem i zostanie tylko to, co zrobiliście cienkopisem.
Natomiast jeżeli nie potrzebujecie tego, to możecie zostawić te wszystkie warstwy jedna na drugiej. Dzięki temu rysunek też będzie bardzo ciekawy, bo będziemy doskonale widzieć, jak on powstawał, jak poszczególne jego elementy tutaj ulegały zmianom, aż stały się tym, co rzeczywiście widzimy pod koniec. Tak więc jest to gotowy rysunek. Oczywiście mogę pracować nad nim jeszcze dłużej. Powstał za pomocą warstw. Pokażę na jeszcze jednym przykładzie, jak te warstwy można stosować. Tym razem użyję cienkopisu, który jest pomarańczowy. Kreska jest ledwo widoczna, ale do tego celu jest to idealne. Zaczynam od narysowania prostopadłościanu. Teraz ten prostopadłościan tutaj będę chciał uciąć, budując z niego budę dla psa. I tyle mi wystarczy, jeżeli chodzi o pierwszą warstwę. Użyję teraz drugiej warstwy, bo tylko dwie mi są tutaj potrzebne. I zacznę to wszystko, co tam pod spodem było, obrysowywać. Trochę już zmieniając kreskę, sprawiając, że będzie ona bardziej elastyczna, ciekawsza. Dodam jakieś szczegóły, których wcześniej nie było. No i tak krok po kroku uda mi się wykonać obiekt, który wcześniej zaplanowałem. Ale tak samo jak w tym przypadku widzicie doskonale, że warstwa, która powstała jako pierwsza, jest już praktycznie w tym momencie niewidoczna. Rysowanie warstwami praktycznie cały czas Wam będzie towarzyszyło. Będzie się przydawało w bardzo, bardzo różnych, ciekawych okolicznościach. Dziękuję Wam za obejrzenie pierwszego warsztatu, w którym zapoznaliście się z warstwami. Jak więc widzicie, warstwy w rysunku są czymś bardzo prostym. Dzięki nim także nie musicie zupełnie używać gumki do mazania. Wystarczy, że po prostu będziecie rysunek rysować od bardzo jasnych, bardzo delikatnych kresek do coraz mocniejszych, coraz ciemniejszych.
Czekamy na Waszą pracę. Weźcie proszę kartkę A cztery albo kartkę A trzy i spróbujcie wykonać kilka dowolnych rysunków na niej, gdzie właśnie pokażecie nam, jak nakładacie warstwy jedna na drugiej. Mogą one być zrobione na zasadzie wykorzystania samego ołówka. Na przykład zaczniecie od ołówka H B albo ołówka H bardzo twardego, który ledwo widać, a skończycie na ołówku osiem B, który jest niemal czarny. Możecie użyć także kolorów. Pierwszą warstwę zrobić za pomocą żółtej kredki albo mazaka, kolejną pomarańczową, następna może być czerwona, jeszcze jedna może być brązowa. Możliwości są tutaj przeróżne. Tak czy inaczej czekamy na zdjęcie waszej kartki, na której poćwiczycie sobie pracę z warstwami. Proszę Was o staranne rysunki, takie dokładnie przemyślane. No, ile będziecie chcieli wykonać różnych przedmiotów, to już Wy zdecydujecie. Najlepiej jakby na tej kartce się pojawiło tak koło czterech, pięciu albo sześciu.